Witam serdecznie z pola boju. Mandarynek końcóweczka. Ale to są te przecudowne, słociutkie. Kto chce, ile chce, można przyjeżdżać. Jeżeli ktoś teraz jest tutaj z Polski, zabierajcie wiadra, torby. Ja podam namiary. I tak jak mówiłem tutaj właścicielce, chociaż na ten się zrzucamy, na podlewanie, bo w tym roku to jest porażka, jak traktują ludzi, jeśli chodzi o owoce. Za kilo mandarynek potrafią w skupie zapłacić 6 eurocentów. Jak ktoś przyjedzie, to za takie tam wiadereczko 3 euro, chociaż dla właściciela. Są przepyszne, przesłodkie. Jeszcze ze 2 tygodnie, 3 już zaczną spadać. Także zapraszam, kontaktujcie się ze mną +34 634 802 410. A ja pokieruję dalej sprawą. No i oczywiście nadal jest aktualny, jak ktoś chce do Polski dużą ilość przyjechać, całego busa zabrać, to jeszcze zrobi dobry biznes, bo takich mandarynek nie dostanie w żadnym markecie, a są naprawdę przepyszne.